Cześć, z tej strony Piotr Maciejczak, a to poradnik do buildu pod Spectral Helix Poison Assassina z Nightblade'em. Jest to build, który spopularyzował Jungroan i wykorzystuje on parę potężnych interakcji, które zaraz opiszemy. Trzy elementy, które czynią ten build potężnym, to aktywny gem Spectral Helix, który posiada aż sto sześćdziesiąt procent added damage'a i added damage effectiveness, Keystone Perfect Agony, który pozwala skalować nasz damage over time multiplier, skalując nasz crit damage multiplier. To wszystko razem wspomagane Nightblade Supportem, który jest potężnym support gemem współpracującym z daggerami i klawami, który daje nam ogromną ilość crit damage multipliera, który ze względu na Perfect Agony skaluje się jako damage over time multiplier. Wynikiem tego wszystkiego jest to, że otrzymujemy bardzo dużo damage over time multiplier za darmo, pozwalając nam uzyskać potężny damage nawet pomimo braku inwestycji. Build ten jest bardzo tani. Jest to związane z tym, że potrzebujemy tak naprawdę tylko dwóch unikatów, a reszta gearu może być ze śmietnika. Przedmioty, które potrzebujemy, to Wasp Nest, jest to tier cztery unikat, jest to więc bardzo częsty drop, który albo samemu nam wypadnie, albo dorwiemy go za maksymalnie parę chaosów na rynku, oraz amulet Ungil's Harmony, który również należy do jednego z najczęstszych dropów w grze. Wasp Nest daje nam tak dużo obrażeń, że żeby zamienić go na jakiś lepszy klaw, musielibyśmy wydać parę dziesiąt egzaltów, natomiast w przypadku amuletu posiada on downside, to znaczy sprawia, że nasze kryty nie zadają więcej obrażeń. Nie ma to jednak wpływu dla buildu grającego Perfect Agony, mamy więc cały benefit tego amuletu, ponad trzysta procent Critical Strike Chance'a bez downside'u. Teraz na szybko omówimy najważniejsze skille, e, którymi będzie posługiwać się nasza postać. Jest to Spectral Helix, po prostu do atakowania. Jest to skill, który będziemy mieć w praktyce na dużo większym attack speedzie niż e, widać po tej postaci. Do poruszania się oczywiście Whirling Blades, do przeskakiwania przez mm, jakieś klify czy coś Flame Dash. Mamy banner, tutaj jest założony War Banner, w praktyce będzie to Defiance, będziemy go stawiać na bossy, żeby otrzymać mniej obrażeń. Natomiast pozostałe skille to defensywny skill Molten Shell, ze względu na granie Determination będziemy mieć bardzo dużo armora, który będziemy mogli skalować na wielkość tarczy z Molten Shella, jak już będziemy nosić Determination. Najlepiej wersja Vaal, żeby wtedy mieć defensywną odpałkę na jakąś długą walkę z bossem. Będziemy również grać Grace. Te dwa gemy zresztą defensywne Aur skalują się z Defiance Bannerem, żeby uzyskać jeszcze więcej armora i evasion ratingu. Do cleara będziemy mieć Plague Bearer, który po nastakowaniu odpowiedniej ilości toksyn będzie, daje nam takiego jakby Righteous Fire'a poisonowego. Oprócz tego na single target mamy Jakby jednym ze sposobów nakładania Wither na przeciwników, czyli debuffa sprawiającego, że przeciwnik otrzymuje więcej obrażeń od chaosu, jest Wither i będziemy no- go nakładać zarówno Withering Stepem, e, który jest podany w pobie, ale również Ancestral Protectorem, który połączony będzie z Multiple Totem Support i Withering Touch Support. Będziemy więc jednym przyciskiem kłaść na ziemi parę totemów, które na, nie, nie tylko będą nabijać nam buffa do e, attack speeda, oraz będą tłuc przeciwnika, nabijając na niego e, debuff, który sprawia, że otrzymuje on więcej obrażeń od chaosu. Dobrze, teraz przyjrzyjmy się tak zwanemu mięsku, to znaczy Path of Building, ale to, na co chciałbym zwrócić uwagę od razu, po pierwsze, możecie tu wybrać e, poszczególne poziomy, to znaczy setup do levelingu, setup do późniejszego etapu kampanii i jak to mniej więcej ma wyglądać w late game'ie. Jest to do wyboru tutaj. Oraz tutaj w zakładce Notes, notatki, macie opisane przeze mnie e, notatki do, związane z plusami i minusami buildów, wyborami bandytów i panteonu, tipy dotyczące levelingu, tipy doty dotyczące progresji gemów, rozpis najważniejszych unikatów, frequently asked question, jakichś dodatkowych tipów i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że podoba Wam się taka forma e, jakby wsparcia. Jeśli natomiast chodzi o e, sam P O B, to to, co najważniejsze, bierzemy Perfect Agony, które skaluje nam e, damage poisonów z Nightblade'em. Jest to powód, dla którego Nightblade daje nam tak dużo obrażeń. Posiadamy Ghost Dance, który ze względu na posiadany przez nas prawdopodobnie Energy Shield i Evasion, to znaczy na pewno będziemy mieć dużo Evasion, będziemy grać Grace oraz docelowo chcielibyśmy mieć Gravicious Craft na zbroi, żeby mieć Maximum Life as Energy Shield i wtedy Ghost Dance skaluje się, dając tam bardzo dużo Energy Shielda. Można ewentualnie również dać dwa punkty tutaj, żeby mieć Mastery Energy Shield per Evasion Boots, jeśli będziemy grać buty takie jak proponowane tutaj Atziri Stepy, to znaczy buty z dużą ilością Evasion Ratingu. Oprócz tego jest to dosyć, jakby jest tu wszystko to, czego można by się spodziewać. Jest tu Mana Reservation z charyzmą, jest tu możliwość blindowania przeciwników, jest tu crit chance zwiększany przez Spell Suppression, jest tu możliwość um, uchronienia się przed krytami przeciwników. Enemies poisoned by you cannot deal critical strikes, a wszyscy nasi przeciwnicy będą spoisonowani. Um, Jest, mamy tutaj w notatkach kolejność levelowania ascendencji. O tutaj, więc tym się proszę nie przejmujemy. Rozpisane wszystkie gemy w zakładce Skills. Jeśli chodzi o itemy, tak jak mówiliśmy, Wasp Nest, Ungil Harmony, Dodatkowym fajnym unikatem, który już na początku ligi można zdobyć łatwo, szczególnie nawet samemu zabijając Atziri, bo jest to Poison build, który Atziri się nie boi. Atziri stepy, duża ilość życia, super spell damage i movement speeda, a reszta przedmiotów to dosyć takie zwykłe przedmioty defensywne, tylko dwie, dwa itemy, na które na pewno warto zwrócić specjalną uwagę. To po pierwsze hełm z craftem Increased Duration of Ailments You Inflict While Focused. To oznacza, że w momencie, w którym wciskamy focus, jest to skill, który automatycznie doda się na nasz pasek skilli, jeśli wykraftujemy ten craft na hełmie. Jeśli go wciśniemy, przez chwilę nasze poisony będą dłuższe, co oznacza tak naprawdę, że będziemy zadawać dużo więcej obrażeń w trakcie działania tego buffa. Trzeba pamiętać, żeby go aktywować. Jest to bardzo ważne. Oraz Maximum Life as Energy Shield jest to Gravicius Craft. Jeśli nie macie tego crafta, poproście kolegę, na pewno ktoś będzie miał. Albo zapytajcie, nie wiem, na moim Discordzie, czy ktoś wam nie wykraftuje. Gain Life as Maximum Energy Shield sprawia, że będziemy mieć dużo Energy Shielda, który, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, z Ghost Dance'em, który jest tutaj na drzewku, sprawia, że mamy dodatkowy layer defensywny. Te dwie mechaniki razem skutkują, że takie bossy jak na przykład Sirus są bardzo często niegroźne, bo jego Die Beam to seria małych ataków. Każdy z tych ataków będzie prokował Ghost Dance i odnawiał nam Energy Shielda i nagle się okazuje, że ta postać może stać w Die Beamie i nic sobie z tego nie robić, co w ogóle polecam spróbować, dobra zabawa. To tyle, jeśli chodzi o przegląd drzewka, notatek, itemów i skilli. To tyle, jeśli chodzi o poradnik do Spectral Helixa. Dajcie znać, jeśli macie jakiekolwiek pytania w komentarzach, a ja dziękuję wam za dotarcie aż tutaj. Dziękuję wam za obejrzenie filmu, wszystkie komentarze, lajki, subskrypcje, <laughs> uderzenia w dzwoneczek i czy co to tam jeszcze. Oprócz tego chciałbym dać wam znać, że możecie spodziewać się jeszcze więcej filmów przed startem ligi, który jest już tuż tuż czwartego lutego. Tworzymy również listę buildów razem z poradnikami do starterów na nadchodzącą ligę trzy siedemnaście z Owim. Link do listy będzie pod tym filmem. Zachęcam was również do odwiedzenia mojego Discorda, wpadnięcia na Twitcha, streamujemy codziennie już od piątku, oraz Twittera czy Instagrama. Dzięki wielkie, pozdro.